Witajcie na kanale, z tej strony dzisiaj w dzisiejszym odcinku porozmawiamy sobie o tym, dlaczego nie odpowiadam na komentarze widzów. Myślę, że odcinek wam się spodoba. I ogólnie ja w ogóle nawet nie czytam tych komentarzy. Przyznaję się do tego. Um, jakby ja przestałam w ogóle się patrzeć na te komentarze około tydzień temu. E, Pierwszym powodem, e, dlaczego nie czytam, nie czytam komentarzy, jest taki, że jest strasznie dużo hejtów. A jakby ja nie mam za bardzo zdrowej psychiki i takie coś na mnie mocno wpływa. Choć z drugiej strony tak samo e, mnie to jakoś motywuje, ale bardziej na odwrót. <laughs> Dwa, trochę mnie to męczy, jeżeli ktoś się mnie na przykład pyta, dlaczego nagrywasz na telefonie, dlaczego nagrywasz podróbkę Minecrafta i w ogóle jest filmik na YouTubie, w sumie możecie przejrzeć na mój kanał i tam nawet odpowiedziałam na to pytanie, dlaczego nagrywam na telefonie, albo dlaczego nagrywam Minecraft podróbkę, chociaż tego chyba nie. Minecraft podróbkę nagrywałam dlatego, że po prostu chciałam, a komentarze były, co nie? Jakby nie, ja nie, nie chcę być wredna w tym odcinku, co nie? Staram się być nie, nie być wredna, bo ja ogólnie jestem bardzo miłą osobą. W sumie sami mogliście nas zauważyć, że pomimo hejtów i w ogóle, bo y, odpowiadałam bardzo miło. O, że tak powiem, ja po prostu nie lubię ranić y, ludzi. Chociaż ja wam szczerze powiem, że ja traktuję tak samo ludzi z wzajemnością. No, zależy, czy ktoś chce mnie wykorzystać albo cokolwiek innego, no to wiadomo, odsuwamy się od takiej osoby, czy od toksycznych ludzi. No, raczej każdy tak robi. Jakby ja mogę podziękować ludziom, yy, którzy po prostu starają się nie napisać komentarza jako hejt, tylko po prostu starają się jakoś napisać miło komentarz, co ma na przykład, nie wiem, zmienić albo cokolwiek innego. Takie ludzi rozumiem, a ludzi, którzy piszą to dla atencji, żebym odpisała na ten komentarz, że mieli z tego satysfakcję, to oczywiście, że nie, nie odpiszę na taki komentarz. No raczej mnie zrozumiecie, co nie? I naprawdę dziękuję wam wszystkim za miłe komentarze, e, za każdy like i subskrypcję na moim kanale. Naprawdę wielkie serduszko dla was, że mnie tak wspieracie. I też sobie mogę podziękować hejterom, że jakoś mnie tam motywują, że nie wiem, na przykład mogę coś przez to zmienić. No ale wiadomo, już raczej nie będę się patrzyła na komentarze i w ogóle. Yy, może kiedyś popatrzę się, jakie komentarze były. Zobaczymy. Więc mam nadzieję, że mnie zrozumieliście. Myślę, że taki film mi się spodobał. Jeśli tak, zostawcie jakąś łapkę w górę, no i suba na, na kanale. Pa!